Dla mnie to jest pytanie w zasadzie retoryczne, bo nie ma co go zadawać, trzeba powiedzieć tylko, jak być aktywnym z astmą i co można robić. E, Sam jestem tego najlepszym przykładem. Byłem wyczynowym sportowcem, teraz nie jestem już sportowcem wyczynowym. Minęło osiem lat od zakończenia mojej kariery sportowej, a wciąż jestem aktywny, ponieważ astma została we mnie, ze mną, zaprzyjaźniliśmy się, uprawiam sport, sporty i przede wszystkim chciałbym przekonać tych, którzy mają dzisiaj wątpliwość, którzy są rodzicami, nauczycielami, zastanawiają się, czy można pogodzić wychowanie dziecka chorego, naznaczonego tą chorobą, która jest chorobą właściwie na całe życie, z jego rozwojem sportowym, wyczynowym czy nie, to nie jest wcale powiedziane od samego początku, bo nie wiemy, kiedy stajemy się wyczynowcami. Powiem tak, można i trzeba to zrobić, dlatego że dziecko, które chce się ruszać, które chce uprawiać sporty, nie powinno być niczym ograniczone. Z kolei to dziecko, które jest chore na astmę i wydawałoby się, że powinno być czymś ograniczone, powinno mieć wpisaną terapię ruchową jako integralny element leczenia, co mogą potwierdzić fachowcy od pulmonologii. To samo chciałbym powiedzieć dzieciom, które czasami czują się gorsze, które czasami są e, sadzane na ławce, które mają długotrwałe zwolnienie z W F u. E, oczywiście nie wolno łamać zasad. Jeżeli jesteście zwolnieni, e, jeżeli nie wolno wam w danym momencie ćwiczyć, e, to nie ćwiczcie. Jeżeli macie brać leki, bierzcie te leki, ale naprawdę nie poddawajcie się, ponieważ warto walczyć o zdrowie i ci, którzy są aktywni, e, mogą tak naprawdę e, koniec końców czuć się zdrowi do końca życia, mimo tego, że gdzieś tam siedzi w nas choroba. Ja na co dzień właściwie nie czuję się jako osoba chora, nie traktuję siebie samego tak, zresztą kiedy sportowcem byłem, też tego tak nie postrzegałem. Po prostu widzę świat, jakim jest, biorę moją porcję leków i robię swoje, zachowując się jako osoba zupełnie zdrowa, mając świadomość tylko taką, że może różni mnie to od tych, którzy nie mają astmy, że powinienem na coś bardziej uważać. Życie z astmą czy bez astmy może wyglądać w zasadzie tak samo, po prostu trzeba być świadomym tego, że w pewnym parametrze jesteśmy troszeczkę bardziej rozregulowani, ale jako osoby jeszcze bardziej zmotywowane do tego, by osiągnąć sukces, choćby nawet w przezwyciężeniu własnych słabości, mamy szansę na większy sukces sportowy, większy sukces w nauce, generalnie na wygrywanie życia jako, no powiedzmy sobie, taka liga ludzi aktywnych z astmą.